Natomiast ja Wam powiem, jak tej gramatyki się nauczyć tak, żebyście nie odczuwali, że się jej uczycie. Bo wiem, że dużo ludzi ma e, z tym, nie chcę powiedzieć problem, ale dlatego nie lubi tej gramatyki, że trzeba siedzieć i się jej uczyć, a to jest też nieprawda, nie trzeba akurat tak tego robić. Więc jak uczyć się, żeby to było skutecznie i nie było męcząco i było dobrze? Przede wszystkim powiedziałabym, żeby spróbować się uczyć tej gramatyki tak, jak uczą się jej dzieci. Przecież jak zapytamy Brytyjczyka, żeby co jest czym, albo o czas ten i ten, no to niekoniecznie oni będą wiedzieć, czym jest ten, ten czas, jaką on ma strukturę i jak go używamy. Dwa, że wiem, że też jest taki filmik, ktoś go zrobił na YouTubie, ale no nie podam wam tytułu, bo nie pamiętam. Natomiast jest taki filmik, jak jakiś ziomek chodzi i pyta, żeby wytłumaczyć, żeby na ulicy Brytyjczycy wyjaśnili, czym jest past perfect, present perfect. Nie, jakby duża część nie potrafiła tego zrobić. Ba, tak wam powiem, wy też nie musicie wiedzieć, co jest, jaką ma strukturę i kiedy tego używamy. Nie, nie musicie tego wiedzieć. Wy musicie umieć, ale nie wiedzieć. Jakby chodzi mi o to, że nie musicie znać tych wszystkich zasad, żeby użyć danej struktury. Nie musicie, więc najlepiej jest gramatyki się uczyć tak, jak uczą się jej właśnie dzieci.